Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kariery Bydgoskim Zawiszą. Dzisiaj zaczynamy od spotkania w Lidze Mistrzów z Barceloną. Z wielką Barceloną, tak drodzy państwo. No i cóż, przenosimy się do minuty siódmej. Ataku Barcelona. Tutaj Pique popełnia fatalny błąd techniczny. Wójcicki przejął piłkę i pędzi. Pędzi już pół boiska za nim. Wójcicki cały czas. Wójcicki schodzi do środka, tutaj Dragowicz popełnia błąd, uderzenie i wychodzimy na prowadzenie jeden do zera. Niesamowite, co tutaj się stało. Pique stracił błąd, stracił piłkę w fatalnym miejscu. Tutaj ponownie Iniesta do Pique. Pique po raz kolejny popełnia błąd na poziomie juniorskim. No i cóż, Wójcicki po raz kolejny. Wójcicki z Dragowiciem w pojedynku, to jeszcze na Kulma strzał. Bramkarz broni, ale dobitka Wójcickiego. I prowadzimy dwa do zera. Niesamowite trzy minuty. Stadion szaleje naprawdę, ale nie wiem, niemożliwe stało się możliwe. dwa do zera dla Zawiszy. Teraz minuta dwunasta. Busquets na, na skrzydle, podaje do Neymara. Neymar idealnie nad bramkarzem. No i niestety dwa do jednego. Jak cały czas prowadzimy. I to my mamy w tym momencie trzy punkty. To trzydziesta szósta. Barcelona atakuje coraz tutaj częściej. Neymar. Neymar na skrzydle, wrzutka na Messiego. Messi strzał głową, ale na szczęście piłka nie trafiła do bramki. To czterdziesta piąta. Messi do Iniesty. Iniesta sytuacja sam na sam, ale trafił w słupek. Cóż tutaj się dzieje? To siedemdziesiąta trzecia teraz. Neymar. Neymar przeszedł trzech piłkarzy, ale Goulon idealnie ustawił się na linii i zablokował strzał Brazylijczyka. To siedemdziesiąta dziewiąta tym razem na Kulma. Strzał! No i uderzyłem, żeby kontra nie wyszła. No i jedziemy dalej. Jedziemy. Kolejna akcja to minuta osiemdziesiąta ósma. Tym razem Messi. Messi do Fabregasa, ten strzela. Trela broni. Pedro. Podanie do Neymara. Trela broni po raz kolejny. Wygrywamy. No i stało się, dokonaliśmy niemożliwego, pokonaliśmy Barcelonę dwa do jednego. Wow, no powiem, to jest największy fart chyba, jaki do tej pory miałem w FIFA, bo Pique zawalił dwie akcje pod rząd, te trzy minuty zabójcze Wójcickiego. Potem ustawiłem dziewięciu obrońców, ale to już tam nieważne, tylko na Kulma stał z przodu, żeby zobaczyć, zobaczcie. Ustawiłem taką formację, wszyscy już broniliśmy. Już nie wiem, dlaczego Wójcicki został piłkarzem meczu i dlaczego Andra ma notę sześć i pół. Dla mnie ten gość jest po prostu geniuszem. Człowiek, który zatrzymał Barcelonę. Zarówno Messi, raz Neymar sobie tam poradził, ale zarówno Messi, jak i Neymar przy większości akcji nie mogli go przejść. To jest tak niesam-, to jest niesamowite, co oni zrobili w tym meczu. Naprawdę wielkie zawody. No to może niskie, bo to Barcelona głównie trzymała piłkę i oni atakowali i tak dalej, ale, ale udało się. Naprawdę sporo farta, dwa razy wybiliśmy piłkę z linii bramkowej, ale, ale udało się, wygraliśmy. Zdobywamy trzy punkty. No i coś, co wydawało mi się przed sezonem niemożliwe, czyli w ogóle awans do samej Ligi Mistrzów był, był dla mnie ogromnym sukcesem, a tutaj jeszcze jest szansa, że my wyjdziemy w ogóle z tej grupy. To jest naprawdę wow! Nie, no po prostu niemożliwa sprawa. No i cóż, teraz liga, wracamy do ligi, która w sumie no teraz jest dla mnie troszeczkę e, słaba, bo tutaj raczej nie mamy większych problemów, żeby wygrać z kimś. Mm. Potem mamy długą przerwę, więc nawet jeżeli zobaczmy tylko, jak zmęczenie wygląda. Właśnie, możemy wyjść nawet tym mocnym składem w miarę.
Tylko, tylko tak, Goulon może sobie wejdzie zamiast Budzińskiego, Masłowski. Takie zmiany porobię po prostu, żeby uniknąć kontuzji na sto procent. Hmm, może, może niech... Nie, dobra, niech to będzie Budziński w takim razie. Jednak, niech, jednak Budziński zagra, tutaj zostanie. Carlos też musi się ogrowić z powrotem po kontuzji. Hmm, i na środku obrony, dobra, niech zostanie Lampi w sumie. Olkowski, Bartkowski to jest w porządku. Na Kulma ok, tylko Morale. O, o, nasz fiński hmm, zawodnik chyba jest troszeczkę niezadowolony. Ale dobrze, będzie chciał odejść, o to chodzi właśnie, żeby on sobie poszedł od nas z klubu, bo no, on akurat nic nie wnosi w sumie. No i to w sumie tyle ze zmian. E, nie, poczekajcie, bo chciałbym, żeby Klich usiadł na ławce, bo jak będziemy mieli w miarę bezpieczny wynik, to go oczywiście wprowadzę. Bo chciałbym, żeby się rozwijał. Jak ma około siedemdziesięciu potencjału co najmniej, no to może być fajnym pomocnikiem, ma do dziewięćdziesięciu kilku. No więc całkiem okej w sumie chyba. Więc przechodzimy w takim razie do meczu z Cracovią. Gramy na wyjeździe niestety. Stroje takie mogą zostać, a ja was zapraszam na skrót. Jesteśmy już w Krakowie. Mecz z tutejszą Cracovią nas teraz czeka. No i cóż, zaczynamy od minuty ósmej. Atakuje nasza drużyna. Wójcicki, zagranie krótko do Carlosa. Carlos strzela z pierwszej piłki, ale niestety za lekko i niecelnie. Minuta trzydziesta czwarta tym razem na Kulma, do Luisa Carlosa. Carlos podanie jeszcze do Drygasa, no i ten do pustej bramki uderza i mamy jeden do zera. Na czterdziesta ósma tym razem Goulon, Goulon w polu karnym. Ma sporo miejsca, wrzuca. Tutaj na piłkę czekał Wójcicki i spokojnie głową pakuje piłkę do siatki dwa do zera. Jeszcze przed końcem spotkania, minuta osiemdziesiąta ósma, zobaczyliśmy ostatnią akcję. No i Furuholm zagrał jeszcze do Klicha. Klich uderzył, ale niestety słupek. Tym razem wygrano dwa do zera, trochę już czystym kątem, więc dosyć fajnie. No i cóż, Liga to naprawdę nie sprawia jakichś większych problemów, jak widzicie, Cracovia zero strzałów jakichkolwiek. Fajnie, bo mogę się wtedy na europejskich pucharach skupić, a w Ekstraklasie po prostu możemy się tą grą bawić, nie licząc meczów ligowych właśnie ze Śląskiem, Legią czy Lechem. To jest w miarę luźno. No i cóż, teraz czeka nasz mecz z, z Jagiellonią, która jest już na, w tabeli na miejscu siódmym, czyli liczy się raczej tam w tej stawce góry, może nie w walce o mistrzostwo, ale też jakoś najgorzej nie jest. Mamy kolejny raport o naszych juniorach, zobaczmy. Tym razem jakiś Żurek, mm, no ale żeś teraz znalazł słabych. No nie no, wszystkich mi tu odrzuć, bo no ten ma dwadzieścia trzy ogólnego, no, no koleś, trochę ogarnij, bo będziemy musieli się rozstać. Znowu ci powołanie na reprezentację i konferencja prasowa. Mm-hmm. Na konferencji prasowej w sumie moglibyśmy na przykład pochwalić Wójcickiego. Nie wiem, czy już w tym sezonie to robiłem, ale naprawdę to, co koleś gra, no to ostatnie dwa mecze, trzy bramki, w tym dwie z Barceloną. No i teraz tak, mamy tu mecz z Jagiellonią, którą widzimy sobie słabszym składem, tak żeby no Spartak, Legii i Górnik być, być gotowym na tym, o jak teraz ciężko będzie, strasznie często gramy, no ale nic, tak trzeba, trzeba się z tym liczyć, grając w pucharach. No i wyjdziemy sobie, tak jak mówiłem, tym słabszym składem.
Mm. Czy teoretycznie słabszym, bo w sumie nie wygląda to jakoś strasznie słabo, gdy oni są na boisku, ta drużyna numer dwa, tak zwana. Masłowski nie na prawej stronie, na prawej stronie niech będzie w takim razie Daudi. Na środku będzie Kuklis z, z Drygasem, ok. Na lewej stronie Petarz i tutaj Pawela na ataku. Jeżeli chodzi o ławkę, to Wójcicki musi być na pewno. Na Kulma może być, Klich, Goulon, czy lepiej Masłowski, może Budziński zamiast Goulona na przykład, ok. I chyba jest dobrze. Jest jakiś obrońca na ławce? Nie ma. O właśnie, o to, to o to chodziło. Żeby żaden obrońca na te miejsce nie zajmował. Bo kontuzje i tak dosyć rzadko się zdarzają w sumie. Teraz gramy u siebie, a więc trzeba ten mecz wygrać. No i cóż, zapraszam na skrót. Zaczynamy spotkanie z Jagiellonią, gramy na własnym stadionie, które wypełnił się po brzegi w sumie, więc no cieszymy się sporym powodzeniem wśród kibiców. Minuta trzecia. Tutaj Drygas, Drygas strzela, ale niestety obok bramki. To trzydziesta czwarta tym razem Pawela. W pojedynku z Poremskim Pawela wygrywa ten pojedynek. Biegnie sam na sam, strzela. Piłka niestety trafiła w słupek. To czterdziesta pierwsza. Dżalamidze do Balaja. Ten fajnie się zatrzymał i uderzył. Zauważył, że na wykroku jest Trela, ale na szczęście nie trafił. Do czterdziesta piąta. Drygas na skrzydle. Wrzutka na Pawelę. Ten strzela przewrotką, ale niestety zablokowany. Do czterdziesta dziewiąta. Bandrowski do Pazdana. Ten oddaje Bandrowskiemu. Dobry strzał Bandrowskiemu, ale także niecelny. Do sześćdziesiąta pierwsza. Dani Quintana. Zagranie do Balaja. Ten strzela. No i niestety zero do jednego. Ta bramka była w powietrzu, Jagiellonia atakowała coraz śmielej, no i stało się. Ale my atakujemy, a nie, atakuje teraz rzut wolny dla Jagiellonii. To osiemdziesiąta druga. Quintana! I na szczęście spojenie uratowało nas przed utratą drugiej bramki. I jeszcze na koniec strzela. To osiemdziesiąta dziewiąta tym razem na Kulma, strzał! Ale niestety nic z tego nie wyszło. Jagiellonia nieco zaskoczyła, wygrała z nami jeden do zera na naszym stadionie. No cóż, jednak nasz skład numer dwa nie dał rady niestety. Mimo że na Kulma wszedł w końcówce i próbował to odmienić, no to niestety się nie udało. dziewięć strzałów, nic nie wpadło do siatki. Słowik to też całkiem w sumie dobry bramkarz. Trela też parę fajnych interwencji miał, ale no szkoda, że nie wpadło i nie ma chociaż tego jednego punktu, bo tylko zerkniemy szybko, oj nie tak, szybko zerkniemy na Ekstraklasę. Mamy... O, jeżeli Legia wygra, to doskoczy nas na jeden punkt. To już teraz nie ma żartów, bo możemy to prowadzenie stracić. Ja myślę, że tu mamy dosyć, dosyć sensowną przewagę, a nad Legią ma tutaj już, proszę bardzo, z czwartego czy tam ósmego miejsca przez chwilę nawet byli, już doskoczyli na drugie. Strong, wiadomość od... No i za cztery dni mecz ze Spartakiem, być może o awans z fazy grupowej. W przypadku dziewięciu punktów powinniśmy już mieć szansę. Ciekawe, czy FIFA jest to tak dobrze zrobione, żeby z trzeciego miejsca wrzuciło nas automatycznie do fazy tej pucharowej Ligi Europejskiej. Prawdopodobnie nie.
Mm, Carlos chciałby zagrać w meczu ze Spartakiem, to jest, oczywi- no, to jest oczywiste, bo raczej nie wjedziemy rezerwowym składem na Ligę Mistrzów, to byłby raczej żart. Nie po to tak się męczyliśmy, żeby tutaj awansować, żeby teraz e, odpuszczać. Na prawej... Nie, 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 na Kulma to na ataku. O, ja wyszedłem, to było głupie. Na Kulma na ataku. Na lewej stronie Luis Carlos, na prawej stronie Wójcicki, świetnie się spisujący ostatnio. Tutaj, o, Goulon, tu potrafi na S P też. Masłowski. Hmm, z Drygasem, okej. W sumie tak miało być. No i co, jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to Klich tylko zejdzie, wejdzie Goulon. Bo, no nie, o jeszcze Lampi musi wejść w miejsce Stronka. No tak, przecież to jest nasz podstawowy obrońca w tym momencie. Okej. No to chyba jesteśmy gotowi już ze składem i możemy przechodzić do spotkania. Gramy niestety w Rosji, więc będzie ciężko. No ale tutaj trzeba powalczyć o te trzy punkty. Zapraszam na skrót. Jesteśmy już w Moskwie. Naprawdę warunki nie dopisują do gry w piłkę. Bardzo zimno, plus pada jeszcze śnieg. Będzie ciężko, ale zaczynamy. Minuta jedenasta. Romulo w polu karnym, Romulo strzela, Trela broni, to jeszcze Dziuba, strzał, broni, no ale McGeady. I niestety zero do jednego dla Rosjan. Kolejna akcja, co minuta siedemnasta. Ponownie atakują piłkarze Spartaka. Tutaj Rafael Carioca świetnie przyszedł moich obrońców, trzech ich tam stało, ale on ich jednym zwodem zrobił jak dzieci. No i zero do dwóch. Jak na razie jesteśmy kompletnie bezsilni. W pierwszej połowie nie działo się już nic, teraz druga połowa i ta pięćdziesiąta trzecia McGeady strzał. trzy do zera. Nie jest dobrze. Taką różnicę bramek będzie już robić naprawdę ciężko, ale próbujemy. To sześćdziesiąta pierwsza, Budziński. Tutaj mamy Olkowskiego, wrzutka na Nakulmę, Nakulma strzał. Nad poprzeczką. To sześćdziesiąta siódma, nie odpuszczamy. Doughty. Doughty do Luisa Carlosa, strzał Carlosa. Także obok bramki. osiemdziesiąta druga, Furuholm tym razem. Furuholm, zabrana mu piłka. To jeszcze Doughty miał szansę, uderzył. Ale za lekki strzał, żeby zaskoczyć bramkarza. No i jeszcze na koniec, to dziewięćdziesiąta. Rafael Carioca po raz kolejny, cztery do zera. zero cztery ze Spartakiem. Naprawdę nie wiem w sumie co powiedzieć. Kompletnie nam ten mecz nie wyszedł. Porażka z Jagiellonią, porażka teraz ze Spartakiem. W sumie to może nawet dobrze wyszło, bo taki, mm, taki zimny prysznic też się w sumie przydał, bo pokonaliśmy tą Barcelonę, okej. Już myślałem, że Liga Mistrzów jest nasza i w ogóle, a to w sumie no, nie jest możliwe. Spartak pokazał tak naprawdę, gdzie jest nasze miejsce w szeregu. No i cóż, pora się ogarnąć, żeby teraz Legia nas jeszcze nie wyprzedziła w tabeli, bo to już będzie naprawdę masakra. Także koniec. O, reprezentacja Polski chciałaby, żebyśmy ją potrenowali, ale nie, ja się w tym momencie tylko i wyłącznie chcę skupić na Zawiszy.
Albo nie, zrobimy tak, prowokuj. Mm, bo no kurczę, mm, za duża ilość spotkań by była w sezonie. Tak czy siak jest tego strasznie dużo, a jako że chciałbym pograć tutaj kilka sezonów, no nie wiem, naprawdę sporo w sumie tych sezonów, to no odpuszczam sobie wszelkie reprezentacje. No cóż, składu, nie no, skład trzeba zmienić, bo to tragedia była. Na pewno Goulon wejdzie zamiast Bu-, mm, Budzińskiego. Okej, Masłowski zejdzie, bo po tym spotkaniu z Bayerem Leverkusen przestał grać też kompletnie. Na Kulma się wejdzie Pawela. Wójcicki zejdzie i tutaj wejdzie na Kulma na skrzydło. No, po, bo nie, Furuholm niech będzie. Chociaż nie, Pawela też jest okej. Mm. No i zamiast Doutiego wejdzie nasz junior, czyli e, Klich. I to na tyle chyba ze zmian. Więc przechodzimy do spotkania z Legią. Mam nadzieję, że w końcu jakiegoś wygranego. Gramy na wyjeździe, więc przynajmniej na jakimś ładnym stadionie. No i cóż, jeszcze jeżeli jest... O, fajnie, ale miniaturka znowu mega wygląda. No cóż, zapraszam na skrót. Znajdujemy się już w stolicy. Legia gotowa, my również. No i co? Zaczynamy od minuty trzydziestej. Wtedy to atakują legioniści. Bereszyński na skrzydle. Lampi nie da rady go zatrzymać. Bereszyński, wrzutka na Oyamę. No i Estończyk wyprowadza naszych przeciwników na prowadzenie. Minuta czterdziesta pierwsza tym razem na Kulma. Do Paweli, wrzutka. Ale tylko otarła się piłką o siatkę. Do czterdziesta piąta i rzut rożny. Wrzutka na Goulona. Goulon strzał. Także niecelny. I minuta pięćdziesiąta. Na Kulma. Tutaj strzał. Ale zablokowany przez prawdopodobnie był to chyba Furman. Ale nie, tutaj nie jestem pewien. To osiemdziesiąta ósma. Ostatnia akcja w tym spotkaniu. Olkowski. Wrzutka. Bartkowski. Przedłużenie do Budzińskiego. Budziński. I mamy jeden do jednego. Remis jeden do jednego z Legią. No cóż, wyglądało to znacznie lepiej niż w poprzednich spotkaniach, ale dalej to nie jest to. Dalej brakuje tej formy z poprzednich spotkań. sto procent celnych strzałów w Legii, wow, dwadzieścia osiem procent tylko naszych, szkoda. Taka skuteczność na pewno nie może cieszyć. No ale no nie mamy takiego typowego napastnika, który wykończyłby tą akcję. Niestety na Kulma to nie jest to samo. Paw-, mm, ojej, Pawela? Pawela chyba, no, to też, on nie daje kurczę rady, bo sześćdziesiąt trzy ogólnego zaledwie, to to jest troszeczkę mało na dobrych obrońców, więc może być trochę ciężko. I priorytetem na przyszły sezon właśnie będzie napastnik. Prawdopodobnie ściągnę, ściągniemy sobie jakiegoś takiego już sensownego, niekoniecznie polskiego, bo z naszych to, no nie wiem, czy Sobiech, Milik, tudzież Robert Lewandowski chcieliby do nas przyjść, więc raczej sobie odpuścimy i ściągniemy prawdopodobnie jakiegoś zagranicznego napastnika. Okej, na, na Śląsk, wy-, znaczy na Górnik wychodzimy, e, składem słabszym, bo już niedługo gramy mm, Ligę Mistrzów, A tam musimy być gotowi na sto procent. Masłowski, wracasz do składu, ale masz coś teraz zagrać, bo jeżeli nie, no to wylatujesz i szanse na powrotu masz znikome. Po prostu go sprzedamy, bo nie będę trzymał miliona euro na ławce, bo to by było trochę bez sensu. Goulon i Nakoulma mogą zostać, może Leśniewski sobie... Nie, Leśniewski nie jest potrzebny w sumie, bo mamy na razie Furuholma. Mm, w sumie może tym Furuholmem w pierwszym składzie spróbujmy, może on zagra coś lepiej. Okej, i to chyba na tyle ze zmian, także przechodzimy do ostatniego um, spotkania w tym odcinku, jednak wcześniej konferencja prasowa, na której zespół potrzebuje motywacji, to na pewno, bo naprawdę strasznie słabo to wygląda. Ostatnie spotkania, no nie za dobrze nam idą. Tutaj mamy mecz z Górnikiem, potem mecz z Widzewem i od razu Benfica. No, w przyszłym odcinku czeka nas sporo, siedem aż spotkań, wow, trochę dużo. Okej. Zerkniemy szybko jeszcze na tabelę. Um, no nie, to nie tu, tabele są tu. No cały czas trzymamy się na pozycji lidera, ale no, trzeba zacząć uważać, bo jeden punkt Legia, dwa punkty Śląsk, cztery punkty Lech, także to już mogą do nas szybko doskoczyć. No dobra, to przechodzimy w takim razie na, na nasz stadion i widzimy się w skrócie. Minuta ósma. W ataku nasi piłkarze Matras, zagranie piłki do Dutiego, ten strzał z pierwszej piłki, ale Witkowski bez większych problemów łapie piłkę. Tym razem Furuholm do Masłowskiego, Masłowski sytuacja sam, sam na sam z bramkarzem, bramkarz broni, ale Kuklis, jego dobitka okazują się już zabójcze dla, dla Zabrzan, no i prowadzimy jeden do zera, czterdziesta piąta. Petarz, Petarz do Masłowskiego, Masłowski z pierwszej piłki, no i w końcu Michał Masłowski się odblokował i przy okazji prowadzimy dwa do zera. To siedemdziesiąta siódma w ataku nasi rywale. Piłka na Iwana. Iwan przeszedł fajnie Lewczuka. I na szczęście Ciechanowski na posterunku wybija piłkę. Nie ma gola. To osiemdziesiąta druga. Tutaj sporo szczęścia miał Klich, że piłka do niego dotarła. Klich strzał, ale lewą nogą i bardzo niecelnie. To dziewięćdziesiąta. Pawela. Nie najlepszy ślizg jednego z obrońców. Tutaj Mańka jeszcze próbował ratować sytuację, ale spowodował tylko tyle, że mamy rzut karny. Sędzia wskazuje na jedenastkę i do piłki podejdzie Klich. Klich kontra Witkowski. trzy zero. Awans Pucharze Polski wygrano trzy do zera dosyć pewnie. No i teraz sam styl wygląda już nieco lepiej. Mam nadzieję, że drużyna wraca do tego, co prezentowała wcześniej. Trzy bramki, trzech środkowych pomocników ofensywnych, w tym jedna debiutancka Klicha i jedna Masłowskiego, więc może Masłowski wraca do gry. Legia odpada z Pucharu Polski. Uuu, jaka szkoda. No przynajmniej jeden dobry rywal nam odpadł. No a teraz czeka nas mecz z Widzewem. Jednak wcześniej oczywiście menedżer w klubie Jagiellonia, nie, sorry, to jest chyba żart. Um, okej. Konferencja prasowa. Mm, tylko co na niej moglibyśmy w sumie... Może... Nie no, drugi raz... Dobra, spróbuję. Zobaczymy. Drugi raz motywujemy. sześć i pół tysiąca dodatkowego z Pucharu Polski. No a w tym odcinku też będzie na tyle. Jeszcze tylko zerknę, czy może Klichowi nie wzrosło ogólna. Tak, wzrosło mu o jeden. Jest fajnie. Okej, zaczyna się rozwój tego zawodnika. No i cóż, w takim razie to na tyle. Dzięki bardzo za uwagę. Do usłyszenia i cześć.